Cześć kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia i dzisiaj przychodzę do Was z trochę takim innym odcinkiem, a dokładnie jak widzicie po tytule, dzisiaj będziemy robili test kucyka a la Ariana Grande. W jednym z vlogów mogliście zobaczyć, że zamówiłam sobie taki kucyk z AliExpress, który okazał się niewypałem. To jest ten właśnie z AliExpress, który w ogóle, no odcień włosów mówi sam za siebie. To jest po prostu żółty, rudy, brązowy. Teraz na dniach zamówiłam sobie z takiego profesjonalnego sklepu fryzjerskiego taki sam kucyk. No i już przyszedł kolor ładniejszy. Porównajmy w ogóle te dwa kolory. No, niebo a ziemia, słuchajcie, to jest niebo a ziemia. Jak to się nazywało? Ciemny blond? Coś takiego i ten też się tak samo nazywał, no. No ale wiecie, AliExpress, a normalny sklep taki fryzjerski, profesjonalny, to trochę się będzie różnić. Różnią się one jeszcze oczywiście objętością. Ten z AliExpress jest taki chudziutki bardzo, no a ten już z tego sklepu fryzjerskiego jest taki gruby, tych włosów czuć, że jest. Oczywiście różnią się włosem. Tutaj czuć, że ten włos jest taki bardzo taki sztuczny, no tutaj to jest taki, czuć taką naturalność. Ogółem te zapięcie z AliExpress jest dla mnie, przynajmniej dla mnie, o wiele bardziej wygodniejsze, o wiele lepsze, gdyż tutaj wystarczy zrobić sobie kucyka i jak Wam pokazywałam, po prostu opleść sobie gumeczkę i wtedy tak ładnie wygląda. No a tutaj już mamy troszeczkę gorsze zapięcie moim zdaniem, bo tutaj mamy taką klamerkę, wciskamy z tyłu, otwiera się i po prostu wpinamy to tak na kucyka. O wiecie, widzicie. Dobra, czyli ostatecznie możemy się pożegnać z tym kucykiem z AliExpress. Papa! Mamy coś zupełnie nowego, coś bardziej pasującego. Ja już go miałam raz na sobie, testowałam, ale to był taki bardzo krótki test, tylko do nagrania. O kurde, już mi się zaplątało. Patrzcie, to się normalnie plącze jak takie prawdziwe włosy. To ogółem chyba nie jest naturalny włos, bo ja to zamawiałam nie za dużą cenę, nie pamiętam dokładnie ile, ale coś około 150 zł, więc niedużo. Kurde, patrzcie, zrobiłam słupeł. Nie, nie wytrzymam. Widzicie to? Trzeba to rozplątać. Nie, proszę, nie. No, akurat wtedy, kiedy chcę nagrać odcinek, to coś się musi dziać. No nie wytrzymam. To jest bardzo niefajne zagranie. Dobra, dajcie mi sekundę, spróbuję to rozplątać. Dobra, troszeczkę go ogarnęłam, rozplątałam. No i co, no przejdźmy do testu. Ogółem, wiecie, to jest ten taki kucyk a la Ariana Grande. Tutaj Wam się wyświetli zdjęcie, o co mi dokładnie chodzi. No i co, zabierzmy się do testu. Zróbmy tą fryzurkę i sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Ogółem odcień włosów nie jest aż tak bardzo dużo się różniący, bo ja mam czarne odrosty i czarne, no takie brązowe. No zaraz sami zobaczycie, że to się serio zlewa. Teraz się może wydawać, że na przykład on jest za ciemny, bo tutaj mam szare, ale to się zleje. Sami zobaczycie, że się zleje. Rozczesujemy swoje włosy, znaczy swoje, ja i tak nie mam swoich, no ale W ogóle wiecie, ja mam doczepy zrobione. Teraz jest problem, bo wiecie, wszystko jest zamknięte, fryzjer też jest zamknięty, a doczepy trzeba podciągać co około 3 miesiące. Mi już minęły te 3 miesiące, chyba dawno już dosłownie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, no już czwarty miesiąc leci. No ja nie mam pociągniętych doczepów, ani odrostu, ani nic zrobionego, ale o tyle mam dobrze, że mi te doczepy jakoś nie odpadają bardzo, bo mi na 4 miesiące odpadł jeden doczep i to jest serio bardzo mało, bo wypada po 10 doczepów czasami, a mi wypadł tylko jeden, także są bardzo dobrze zrobione i po prostu widać, że moje włosy je trzymają, dają radę. Odgarniam też włosy tutaj do tyłu, rozczesujemy tak porządnie, porządnie. I ja chcę mieć tak właśnie takiego bardzo idealnie ulizanego tego kitka, bo wtedy właśnie tak Ariana zawsze ma, że ona ma tak bardzo tutaj wszystko ulizane, dlatego staram się jak najbardziej rozczesać tutaj wszystko. Dobra, jeszcze tutaj sobie przejedziemy. Jedynym właśnie moim lusterkiem, jaki jest, to jest właśnie tutaj tylko kamera. Także robię to na oko, ale staram się zrobić tak serio fest porządnie. Dobra, i robimy tego kitka jak najwyżej się da, tak żeby też nie wyglądać jak nienormalna. Myślę, że tutaj będzie idealnie. Trzeba tak mocno, mocno, bardzo mocno go zacisnąć, bo nie chcę, żeby mi jakiś nawet malutki włosek wyszedł, bo Ariana właśnie nosi je tak bardzo, bardzo związane, bardzo takie ulizane, jak już mówiłam. Dobra, i tak mi tutaj powychodziły te włosy. Potem można je lakierem ogarnąć. Dobra, najważniejsze, że mamy tego kitka. Jest git? Myślę, że jest git. Bierzemy teraz naszego sztucznego kitka. W ogóle patrzcie, porównajmy to, że niby ja mam długie włosy, niby mam doczepiane i w ogóle, ale one i tak nie są takie długie, jak ma się je w kucyku. Patrzcie, bo w kucyku wydaje się, że jakbym miała takie właśnie krótsze włosy, a ja mam włosy za brzuch, do brzucha. A jak się ma w kitku, w ogóle to, co mówię, jest bez sensu, bo tak każdy ma. Bierzemy tego naszego kiteczka, jak już mówiłam, on ma tutaj tą taką klamerkę, z tyłu się tak odpina. Tutaj on w ogóle w środku ma jakąś taką gumkę, ale ja nie wiem w ogóle, po co to jest i czemu to tutaj jest. To jest ogółem trudne do zrobienia samemu. Znaczy, bo ja bym tak chciała mieć wszystko idealnie i w ogóle, a samemu nie da się zrobić tego tak bardzo idealnie. Dobra, robimy. Zbiorę to. Jakoś tak mocno przyczepię. Kurde, widać mi tą... O! Czekajcie. Tada! Kucyk jest przyczepiony. O, widzicie, wszystko mi tutaj wychodzi. Ej, ale nie wygląda aż tak źle. Jedyną wadą, jaką czuć od razu, jest to, że ta klamerka, ta spinka jest strasznie, strasznie ciężka i ciągnie w dół bardzo. I serio nie da się w tym wytrzymać. Myślę, że takie 10 minut, 20 to jest maks w tym, bo serio strasznie ciągnie w dół. Jak już mówiłam, spójrzcie, kolor jakoś się wymieszał. Spójrzcie, tutaj na przykład mam takie ciemniejsze i ten kolor jakoś się wymieszał. No widać, że kurde, bo ja jestem taka, że taka perfekcjonistka, że tak idealnie zwracam na to wszystko uwagę. No widać, że to jest dość inny. Trochę inny kolor, ale myślę, że nie jest aż tak źle. No i patrzcie, jak teraz mamy takiego pełnego tego kiteczka.
Czy jestem podobna teraz do Ariany Grande? Dobra, tego nie będę chyba ich teraz tutaj lakierem ładnie układać, ale dajcie znać, co sądzicie, czy jest dobrze, czy jest źle. Mi ogółem to się podoba. Podoba mi się to, serio, jara mnie taka fryzura z takim kiteczkiem i chciałabym ją nosić na przykład na co dzień, ale muszę zamówić, bo na przykład jak tutaj to jest AliExpress, nie? I to właśnie mówiłam o tym zapięciu, że one po prostu się tak nakłada na tego kiteczka, zapina się i nic nie czuć, ani nic. Tutaj ma taki też grzybyczek, tak brało, wpinało się i nic nie ciągnęło w dół, ani nic. A tutaj no jednak ciągnie w dół. O wiele droższe, no jakościowo też lepsze, ale nie wiem, czy nie pomyśleli o tym, że ta klamerka tak będzie ciągnęła, czy o co chodzi. No jest ból, jest ból. Chciałabym jeszcze w ogóle spróbować zrobić tego kitka troszeczkę gdzieś tutaj niżej i doczepić też to. I chciałam się bym zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Także zróbmy to. Czy wy też, dziewczyny, nie lubicie nosić tak kitka tutaj tak wysoko, ale na przykład tak nosicie go parę godzin, nie, i potem zdejmujecie, to macie taką ulgę, tak was tutaj włosy wszędzie bolą. Tylko dziewczyny, które mają długie włosy i robią sobie kitka tak wysoko i noszą go przez parę godzin, zrozumieją ten ból, o czym ja mówię. Próbujmy właśnie teraz zrobić tego kiteczka tak niżej. O tak gdzieś, o tutaj. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy też będzie spoko, czy nie. Znaczy tutaj od przodu nie będzie spoko, bo mi ogółem też wkurzało to, że ta klamerka jest taka gruba i było widać taką objętość przy tej gumce. To mnie też denerwowało, dlatego chciałam spróbować właśnie zrobić trochę niżej, jakby w ogóle nie było widać właśnie tej klamerki. Znowu muszę zabrać jakoś te włosy tak bardzo, bardzo porządnie. A, włos, foku, a. No a! No nie wytrzymam! Dobra. O wiele lepiej, widać, że mam trochę dłuższe te włosy. Bierzemy naszego sztucznego kiteczka, to już się oczywiście zaplątał. Dobra, nie wiem, jak to teraz zrobić, żeby było mi wygodnie, bo to jest jednak trochę z tyłu. Otworzyłam tą klamerkę i doczepiam. A, zahaczyłam się moją Pandorą, nie. Dobra. Dobra, zaczepiło się. Zaczepiło się czy nie? Tak. A, nie, zobaczcie, widzicie. Nie, ta klamerka jest tak beznadziejna. To nie wyszło tak, jakbym chciała. Ale są teraz mega długie. Ale się już tutaj tak nie mieszają. Ej, ta klamerka jest tak beznadziejna. Patrzcie, jak robicie to tak w połowie, to widać, gdzie są wasze włosy, widać, gdzie jest to. Nie, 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 w ogóle zdejmijmy to. Dobra, powiem tak. Ogółem fryzura fajna. Mówię o tym wysokim kitku, bo ten jednak niżej to się okazał niewypałem. Fryzura fajna, wszystko robi naprawdę efekty wow, ale ta klamerka jest do wywalenia. Jakby ten kiteczek miał inne zapięcie niż ta klamerka, byłby naprawdę spoko. Ja tego kitka zamawiałam w Cameron Hair, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywało, więc zostawię Wam linka w opisie, jakbyście chcieli, no ale nie polecam. Nie polecam jednak, bo No chciałam, żeby było w ogóle takie fajne i wiecie, tak jak Ariana i chciałam mieć takiego fajnego kitka i sobie w nim chodzić na co dzień, ale no się okazało, nie wypałem, bo no ta klamerka naprawdę dużo robi. Możecie mi wierzyć albo nie na słowo, to sobie możecie zamówić i wytestować, ale nie da się w tym wytrzymać dłużej niż 5 minut. To serio boli, ciągnie i jest niefajne. I serio strasznie ubolewam nad tym, bo pokładałam w tym bardzo dużo nadzieję, że będę sobie w tym chodziła na co dzień, no a jednak nie będę. No i z przykrością stwierdzam, że jakby ten z AliExpress miał taki sam odcień jak ten z tego fryzjerskiego sklepu, to bym go nosiła. Bo by, naprawdę, tu nawet nie chodzi o, ma małą objętość, ale to nic. Ale te zapięcie robi po prostu serio furorę większą niż tamto. Tutaj niby widać to takie, że to jest mniej profesjonalne, tak wygląda, a tamto bardziej profesjonalne. Ale serio, tutaj nic z tego zapięcia, jak macie już związanego kitka i to przypniecie, nic a nic nie widać. Jeżeli ktoś jest właśnie ciekawy, jak to wyglądało, to odsyłam Was do jednego z moich ostatnich filmów i tam właśnie go testowałam. Co kochani, myślę, że to jest na tyle, ale dajcie mi jeszcze znać, bo w tym sklepie, a jak nie w tym, w którym kupowałam tego kiteczka, to w innym jakimś fryzjerskim, jest doczepiana grzywka. Ja nigdy nie miałam grzywki. Poczekaj, denerwuje mnie to, że tutaj mi tak wystaje. Dobra, nieważne. Też bym chciała mieć wszystko tak ulizane jak Ariana. Wiem, że istnieje właśnie takie coś jak doczepiana grzywka i ja nigdy w życiu nie miałam grzywki. Serio, nigdy. No jak byłam małą dziewczynką, to tam wiecie sobie... Mój pies. Jak byłam małą dziewczynką, to tam wiecie, ucinałam sobie coś nożyczkami, ale tak to nigdy nie miałam grzywki. I jestem fest ciekawa, serio, mega jestem ciekawa, jakbym wyglądała w grzywce. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy mam zamówić taką sztuczną grzywkę i zrobić z niej odcinek, że będziemy ją przymierzać i w ogóle zobaczymy, jak ja, Boże, ja sobie nawet tego nie wyobrażam, jak ja mogę wyglądać w grzywce. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła taki odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzu, że tak chcecie zobaczyć taki odcinek. No i co? Jeżeli taki filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zachęcam do zasubskrybowania kanału, czerwony przycisk na moim paluszku. Jeżeli jest szary, jest dobrze. Jeżeli nie jest szary, no to możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Jest mi wtedy przykro, bo nie subskrybujecie mnie, jest mi wtedy po prostu przykro. Dzięki jeszcze raz za oglądanie tego filmiku. Wysyłam Wam buziaczki i widzimy się już niedługo. Pa, pa!